Święta mogą kojarzyć się z wieloma rzeczami. Prezenty, choinka, śnieg, wujek, który przyjeżdża i gada tylko o polityce. Ale mi od dziecka kojarzą się z Counter-Strike'iem 1.6. A dokładniej z tą właśnie mapą. Stary, dobry Counter Strike 1.6. W ogóle nie grałem w niego paręnaście lat. Pamiętam, jak ze znajomymi po szkole często chodziłem do domu ludowego i graliśmy sobie. Ale czy tutaj coś się zmieniło? Czy są tutaj jacyś przeciwnicy? Ktoś gdzieś? Coś? Bez kitu tu jest napisane, ile się zadało obrażeń. Ojojoj, ale wygraliśmy. W ogóle widzowie, mam bardzo dużą chęć pogrania sobie w CS-a 1.6, bo CS2, jak wiecie, no nie jest zbyt dobrze zrobiony. Dlatego jeżeli chcielibyście sobie pograć ze mną w CS-a 1.6, po prostu napiszcie. Dobra, czy ktoś tutaj jest? Czy oni bronią tylko jednego side'u? Oni się chyba dogadali tylko na jeden side. Tu jeszcze nie dało się kiedyś tak wskoczyć, pamiętacie to? Wow. Dobra, zostałem sam na dwóch. Chwila prawdy. Czy się uda? O kurde, jak to chyba Neo mi taką pestkę sprzedał. No nie wyszedł mi ten pojedynek. Od kiedy pamiętam, zawsze w zimę, w święta dokładnie z kolegami siadaliśmy po Wigilii i graliśmy sobie właśnie w CS-a 1.6. Jest to coś pięknego, tak sobie wrócić. Jeszcze w dodatku te granaty, przecież to jest tak dobrze zrobione! 3, 2, raz. <laughs> Było 3, 2 raz, ale gość jest mega mocny. Mi się wydaje, że on w ogóle ciągle gra w tę grę. On ma 8-1. Wow. Życzyłbym sobie i wam, drodzy widzowie, żeby Counter Strike 2 był tak dobrze zrobiony jak Counter Strike 1. 1.6. Jeszcze jeden? No nie! Ten Pieści Mordelizal... Aha, Pieści Mordelizal, on chyba taki ma nick. Jest zbyt dobry. Nejdy to jest najpiękniejsza rzecz w tej grze. Dobra, oni są tutaj. Ten gościu... Nasz gościu teraz co porobił? Ja ogólnie mam staty 2 do 4, więc niezbyt dobre. Ludzi jest powoli coraz więcej. Ale wszyscy idą do naszego teamku, nie wiem dlaczego. Ale dobrze, niech tak zostanie. Mamy tutaj dwa kolejne granaty, których chciałem sobie użyć. Tutaj jest, proszę bardzo. Ciach. I mam jeszcze jeden granat, który rzucę sobie tym razem tutaj. O Jezu, ale mam DPI dziwne. Takie nie moje, nie jestem przyzwyczajony. Dobra, on jest gdzieś tu, pode mną chyba. Nie, gościu jest zbyt mocny. Ja muszę zmienić DPI. Siema, słyszycie mnie? Słyszysz mnie? Co tam, wariat? Ej, kucnij, jak mnie słyszysz, albo podskocz. Wow, elegancko, masz mikrofon? Polacy nadal grają. Dobra.
Co by tu... Nie rzucaj we mnie! A, to smoke. Ale skupienie. Co on robi? Idź, idź, stary, idź. Bądź przynętą. No i elegancko, dał radę. No i najgorzej, bo został ten. Dobrze! Dostał ode mnie w końcu! Najgorsze w tej grze jest to, ja zapomniałem o tym kompletnie, że jeżeli chce się tutaj zmienić broń, na przykład teraz na nóż, to muszę jeszcze potwierdzić to lewym przyciskiem myszy.
Ej, to ty węgorz?
Słychać cię, siema, co tam?
Co jest? Jakie masz huge?
Ty mnie znasz z Robloxa?
Tak.
<laughs> Dużo mam huge, też Titanica. Co tak w ogóle grasz w CSA 1.6?
Nie wiem.
Aha, no to chodź, wygrajmy grę. Czajcie, widzowie, że gram sobie w CS-a, normalnie jak zawsze w święta.
Ej, dasz mi jakiegoś huge'a?
No nie wiem, stary, nie wiem. Ale dostałem! Wyobrażacie to sobie, że ja gram sobie w CS-a i nagle przychodzi ktoś i się pyta, czy dam mu huge'a i to nie jest żaden mój znajomy, widzowie. To jest przypadkowa osoba. Bardzo cię przerywa, odbiór.
Ja jestem twoim widzem!
Dziękuję bardzo.
Dasz jakiegoś huge'a?
No nie bardzo, ale będziesz na odcinku, bo nagrywam właśnie odcinek z CS-a. Czy chciałbyś kogoś pozdrowić na YouTube'a?
Mojego brata Pawła.
Super, pozdrawiam również Pawła. <laughs> Co jest grane? Ale wracając, trzeba przyznać, że mapa wtedy miała jakiś swój urok. Aktualnie wyszedł Counter Strike 2 i Counter Strike 2 w ogóle nie zadbał o to, żeby był świąteczny klimat. Mapy cały czas są takie, jakie były. W ręce mam broń, z której nie grałem kilka lat.
Ja idę na galę.
Okej, ja idę na B. I chciałbym zobaczyć, jak w CS-ie 1.6 pójdzie mi tak naprawdę... Jezu. Z AWP-ą, bo naprawdę mega dawno tym nie grałem. W CS-ie 2 i w CS-ie GO była to moja ulubiona broń.
Wegorz, ulecz mnie!
Uleczyć?
Tomek, ulecz mnie!
Ja z tą AWP czuję się jednak niepewnie. W CS-ie 2 albo GO byłbym pewny siebie idąc tutaj. A tak? Nie jestem, ani trochę. To jest niemożliwe, że on jest tak dobry. Dawaj, dawaj, możesz plantować. On jest na longu. Puszuję cię. Nawet z info nie daliśmy sobie rady. Jak on to robi?
Dodasz mnie w Robloxie?
Dobra, robimy teraz inną taktykę. Ja staję tutaj. Jak mnie wystraszył. Ale się wystraszyłem dziada. Dobra, trzeba grać po prostu pewniej. Trzeba być pewnym siebie, widzowie, w tej grze. DPI mam jakieś takie dziwne cały czas. Góra, dół jest inna niż boki. Ten zaś...
One są na gali.
To ty węgorz jesteś?
Tak, to ja. Nie! Ja w ogóle umarłem przez upadek, widzowie. No, brawo. Dobra, najpierw smokujemy.
Albo już jest.
To był przeciwnik!
Widziałeś go? On
Nie. Ej, przecież ja mu w głowę strzelałem, dlaczego on nie umarł, widzowie? Co się stało? Najpiękniejsza rzecz, jaka może być w CS-ie 1.6 podczas świąt, to jest oczywiście choinka, która jest bombą zarazem. Czas odliczania, za ile to wybuchnie. I kolejna przegrana runda. My gramy 2 na 4, gościu ma 27 killi, 4 śmierci i on nas rozwala. Ty, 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 ty. Teraz, widzowie, spróbujemy sobie longiem. Nie no, idziemy na longa, bo tam się nie da tego shorta. Oni go ciągle kryją i to dobrze go kryją. A tutaj myślę, że mogą się nie spodziewać, że ktoś im zrobi plecy. Niestety celownik w tej grze jest taki duży. Dobra. Niemożliwe to jest, no ile ja mu dałem? Ale wygraliśmy! Ach, tyle dobrze. Patrzcie w ogóle, jak tu szybko się ubiera. Dobra, rzućmy mu bałwana. Zaraz go będę miał. Zaraz go będę miał, widzowie. Na spokojnie. Nie! Pyrek mnie porobił. Dobra, ubieramy to z powrotem i rzucamy nejda. Jaka piękna w ogóle trajektoria lotu, jak on szybko wybucha. No, cudowne to jest. Dobra, zabity. Nie mamy paki. Niemożliwe. Ja zapominam w ogóle, jak w tej grze się strzela. O, zmiana stron w końcu. 8-2, B8-4. I ja już mam wszystko. Ja już mam wszystko, czego potrzebuję do grania. Czyli tutaj... Co? A wiecie, dlaczego ja zazwyczaj umieram? Bo ja sobie chcę zmienić na nóż i w momencie, gdy on mi wyskakuje i ja znowu chcę zmienić na broń, to ja klikam jeden, ale muszę kliknąć lewy przycisk myszy, żeby zatwierdzić. I to jest ten problem. Bomba została zaplantowana, spójrzcie, jak to pięknie wygląda i nagle jest raz, dwa, trzy, czterech terrorystów i pięciu antyterrorystów, więc w teorii powinno być okej, ale patrząc na to, że ich było dwóch, a i tak nas robili, to raczej nie mamy szans. Ten pies ci mordę lizał, on jest jakiś za dobry. Naprawdę. 33 na 5 ma. Dobra, tym razem nie wejdą. Nie ma szans, żeby weszli.
Dobrze. Ale zostałem uratowany przez mojego. Ja zapomniałem, że ja jestem antyterrorystą. Ty mój, przepraszam. Ja nie mam więcej amunicji. Dobra. Nie. Szybki pushing. Nic. Ale headshot. Ale się rozlał kumpel. Tutaj kolejny pushing robimy. Jest tu ktoś? Tam jest. Spójrzcie. Nie patrzcie, nie dam rady. Chudy byk mnie porobił. I terroryści wygrywają rundę. Właśnie skończyła się pierwsza gierka. Najwięcej zabójstw, no wiadomo kto. A ja w ogóle otwierałem u nas w tabeli, mimo że nie grałem od samego początku, więc myślę, że w ogóle było udane. Widzowie, tak naprawdę włączyłem tę mapę tylko dlatego, żeby wam przypomnieć, że w CS-ie są czasami takie fajne eventy. Dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, zostaw suba, zostaw lajka i do usłyszenia już wkrótce. Siema!